Dzień dobry. Dzisiaj zaprzysięgłam sobie, że nie będzie tak ciężko i głęboko jak ostatnio, no bo nie chciałabym, żebyście za każdym razem, jak się ze mną widzicie, czy jak mnie słyszycie, to żebyście tonęli ze mną w tych moich rozkminach. Czasami fajnie będzie włączyć podcast i pomyśleć o czymś przyjemnym, więc spróbujemy. I chciałabym wrócić dzisiaj do tematu small talku, bo tak jak Wam już mówiłam, uważam, że small talk jest sexy, uważam, że wszyscy powinniśmy uprawiać small talk i ja sama bardzo lubię to robić. Jeżeli nie słuchaliście odcinka pod tytułem Small talk jest sexy, to zacznijcie tam i możecie wrócić tutaj później, bo dzisiaj będę tylko uzupełniać pewne wątki, no bo mam wrażenie, że zapomniałam powiedzieć kilka fajnych rzeczy, które szkoda, żeby gdzieś umknęły. Więc po pierwsze, mówiłam o tym, że small talk jest taką główną funkcją small talku jest poruszanie się po społecznej stratosferze, po relacjach, po takich pierwszych interakcjach z ludźmi, których albo dobrze znamy, albo trochę ich znamy. No, rzadko kiedy mamy small talk z ludźmi, których bardzo, bardzo dobrze znamy i z którymi jesteśmy bardzo blisko. No i w sumie dlaczego tak jest? Kiedy się nad tym zastanawiałam, to wyobraziłam sobie takie dystanse, takie fizyczne dystanse pomiędzy ludźmi. Z każdym człowiekiem, którego spotykacie na swojej drodze, dzieli Was jakiś taki abstrakcyjny dystans. I nie chodzi właśnie tutaj o dystans fizyczny, chociaż taki też pewnie, bo każdy ma jakąś tam bańkę swoją psychologiczną, nie każdy lubi, żeby się jakoś do niego od razu zbliżać, jak się nie znamy. Ale mam wrażenie, że czasami dzielą nas z ludźmi jakieś takie przepaści. A innym razem spotykamy człowieka i on nam tak pasuje, że wydaje się być bardzo blisko. I z psychologicznego punktu widzenia te przepaści będą zawsze większe z osobami, których nie znamy. No bo wiecie, to jest gdzieś zakorzone w ewolucji, że członkowie grup obcych, którzy różnią się od nas wizualnie albo nigdy ich nie widzieliśmy, no pochodzą z innej grupy, no mogą być pewnego rodzaju zagrożeniem. I dopiero osoby, które z jakiegoś powodu wydają nam się być znajome, albo należą do naszej grupy społecznej, albo gdzieś właśnie często na przykład nie znamy tych osób, ale często je widzimy, to wtedy okazuje się, że mamy do takich osób większe zaufanie. I w ogóle jest na to trochę badań, możecie poczytać sobie w psychologii społecznej Bogdana Wojciszke. Lubimy ludzi, których często spotykamy. I to nawet nie jest tak, że musimy ich polubić za coś. Lubimy ich po prostu za to, że pojawiają się w naszym życiu często. Dlatego tak zżywamy się z ludźmi z podstawówki, z gimnazjum. I ja wiem, że potem nie zawsze trzymamy kontakt z tymi ludźmi, ale ogólna zasada jest taka, że kiedy na przykład spotykacie nawet jakiegoś randoma codziennie w w autobusie, to jest prawdopodobieństwo, że wytworzycie jakieś, nie wiem jakie, ale jakieś w jakiejś formie jednak pozytywne uczucia do tej osoby. I ta znajomość jest czymś dobrym. I na tej znajomości można potem oprzeć zmniejszanie tych dystansów pomiędzy nami. No bo my chcemy być blisko, jako ludzie chcemy być blisko z innymi ludźmi. I wiadomo, z niektórymi trzymamy dystans, bo im bardziej się z kimś różnimy, tym ten dystans prawdopodobnie będzie się rozszerzał. A im więcej znajdziemy punktów styku i punktów wspólnych, tym ten dystans taki psychologiczny, czy abstrakcyjny, czy też fizyczny będzie mniejszy. I myśląc o tych dystansach i przepaściach, które czasami się tworzą pomiędzy nami, albo po prostu są na wejściu z obcymi ludźmi, trafiłam na fragment książki esejów, tak właściwie, Virginia Woolf. I ona pisze tam o literaturze, o tym, jak być dobrym pisarzem. Pisze o tym, że pisarz również w sumie ma do czynienia z ludźmi, których nie zna, ze swoimi czytelnikami i również na wejściu, ten próg wejścia jest związany z pewną przepaścią. I pisarz pierwszymi słowami musi trochę tak zagrać takim pisarskim small talkiem i zaznajomić się z czytelnikiem, podać mu coś, co on uzna za swoje, za znajome, za coś, co sprawi, że czytelnik poczuje, że nie jest taki obcy z pisarzem i że w gruncie rzeczy to w sumie mamy wiele wspólnego, bo na przykład myślimy podobnie. I ja, zaczynając ten podcast, nie miałam pojęcia, przysięgam, no nie miałam pojęcia, że w 1/3 będzie to podcast o literaturze, ale okazuje się, że mam Wam dużo do przekazania w tej kwestii, więc oczywiście przeczytam Wam jeden z tych esejów, bo bardzo żałuję, że właśnie on nie trafił do tego pierwszego odcinka Small Talk jest sexy, bo te słowa by się tam bardzo dobrze odnalazły i bardzo dobrze wplotły. I przeczytam Wam fragment, gdzie Woolf pisze o tym, że absolutnymi mistrzyniami small talku są gospodynie domowe. Ja w ogóle odnajduję w tym bardzo dużo prawdy, bo moim zdaniem właśnie babcie, gospodynie domowe, takie osoby tu i teraz, o tym rozmawialiśmy w ostatnim podcaście, człowiek przeszłość, człowiek teraz, człowiek przyszłość, no, są dobre w small talku, bo są bardzo w tu i teraz i są bardzo w tej konwersacji, którą prowadzą.
No i właśnie gospodyni to jest ktoś, kto przyjmuje nas w swoim domu. To jest ktoś, kto musiał opanować sztukę prowadzenia dobrych konwersacji, bo taka gospodyni, kiedy przyjmuje nas u siebie, ona chce, żebyśmy poczuli się bezpiecznie. A mówiłam Wam właśnie w poprzednim odcinku, że small talk jest informacją. On jest nośnikiem informacji i z jednej strony niesie treść, na przykład właśnie treść o pogodzie, o jakichś duperelach, mało znaczących rzeczach, a z drugiej strony niesie informację psychologiczną, która mówi: hej, lubię cię, lubię cię, jestem bezpieczny, jestem bezpieczna. Czajcie, o co chodzi. No i gospodynie domowe, które chcą, żeby nam było bezpiecznie i fajnie i dobrze w ich domu, do perfekcji opanowały tą sztukę. No i zobaczmy, co ma na ten temat do powiedzenia Virginia Woolf. Początek cytatu. <clears throat> Zarówno w życiu, jak i w literaturze trzeba znać sposób pokonywania przepaści, jaka dzieli w pierwszym wypadku gospodynię i nieznanego jej gościa, a w drugim pisarza i nieznanego mu czytelnika. Gospodyni przychodzi do głowy pogoda, ponieważ przez wieki gospodynie przekonały się, że jest to temat interesujący wszystkich i zawsze można na nim polegać. Zaczyna więc rozmowę, stwierdzając, że mamy tego roku parszywy maj i nawiązawszy w ten sposób kontakt z nieznajomym sobie gościem, może przejść do tematów ciekawszych. Tak samo w literaturze. Pisarz musi nawiązać kontakt z czytelnikiem, przedstawiając mu coś, co ten rozpozna, by następnie puścić w ruch jego wyobraźnię i skłonić go do współpracy w dużo trudniejszej kwestii zbudowania zażyłości. Niezmiernie istotne jest, żeby na ten wspólny grunt wkroczyć bez wysiłku, niemal instynktownie, po omacku, z zamkniętymi oczami. Koniec cytatu. I moim zdaniem ten fragment nie tylko mówi dużo o tym, jak pisać, ale mówi też o tym dużo, jak gadać i jak prowadzić udane konwersacje. Bo tak naprawdę, rada tu jest taka, zacznijmy od czegoś, co jest znajome, bo znajomość ma psychologiczną wartość zapewniania poczucia bezpieczeństwa. I zobaczcie, nie bez powodu gospodynie nauczyły się, że temat pogody jest tematem, na którym można polegać. No bo on się po prostu sprawdzał, bo był znajomy, był czymś, co wszyscy znali. Każdy może coś powiedzieć na temat pogody. I teraz ja wiem, że to może wkurzać, bo prawda jest taka, że w swoim życiu potrzebujemy zarówno small talku, jak i deep talku. I zaraz Wam powiem, jak gładko przejść od jednego do drugiego, bo ten dystans pomiędzy small talkiem a deep talkiem wcale nie jest duży. I można naprawdę płynnie przeskakiwać z jednego na drugi.
Natomiast powiem jeszcze, że no, dla mnie small talk jest często takim właśnie dobrym punktem wyjścia, ale też takim w sumie testem tego, czy w ogóle jesteśmy z sobą zainteresowani jako ludzie. Nie mówię tutaj w kontekście romantycznym, ale zobaczcie, ale może też. Jeżeli podchodzicie do kogoś z intencją uprawiania small talku, a ta druga osoba w ogóle nie współpracuje i już widzicie, że jest niezadowolona i nie ma ochoty z Wami gadać o parszywym maju i o pogodzie, no to od razu wiecie, że no chyba nie ma co dalej inwestować czasu, zasobów, energii w to, żeby przejść do deep talku. No bo prawda jest taka, że jeżeli drugi człowiek jest zainteresowany Wami jako osobą, no to <laughs> będzie gadał z Wami o czymkolwiek, bo po prostu będzie Wami zainteresowany i będzie grał w tą grę społeczną i będzie odbijał tą small talkową piłeczkę z nadzieją na to, że ta konwersacja zaraz jakoś przemieni się w coś fajniejszego. Natomiast tą piłeczkę trzeba chwilkę poodbijać właśnie po to, żeby się nie sparzyć za szybko i żeby sprawdzić, czy się lubimy i czy jesteśmy sobą zainteresowani. I sorry, ale ja to powiem wprost. Za każdym razem, kiedy ktoś mówi, że szkoda czasu na small talk i że on nie lubi small talku i że w ogóle on to lubi rozmawiać tylko na głębokie tematy, to to płynie z ego. To płynie z ego, bo to mówi, że hej, jeżeli nie pojawi się wystarczająco dla mnie interesujący temat, to ja nie zamierzam Ci poświęcać czasu, bo mam ograniczony czas i nie będę go marnować na jakieś głupie odbijanie piłeczki z Tobą. I okej, naprawdę z jednej strony to absolutnie rozumiem, bo ja też nie lubię rozmów o niczym, które się ciągną nie wiadomo jak. Natomiast uważam, że small talk jest trochę okryty złą sławą i czasami powinniśmy zejść trochę z tego piedestału takiego, wiecie, kreowania się na mega inteligentnego, mądrego człowieka i zejść na ziemię i po prostu posiedzieć na trawce, popatrzeć na niebo i pogadać o głupotach. A zamiast tego, jak ktoś zaczyna do nas small talkować, to jest przekreślony i uznajemy, że kurczę, no ten człowiek taki trochę nie ma nic ciekawego do powiedzenia, nie ma nic do zaoferowania. I mam wrażenie, że to też łączy się z tym hustle culture, w którym wszyscy jesteśmy i się poruszamy, że wszystko chcielibyśmy szybko, wszystko chcielibyśmy natychmiast, wszystko ma być efektywne, wymierzone i w ogóle nie ma żadnej przestrzeni na próg błędu, a już na pewno nie ma czasu na marnowanie czasu. I tu na chwilę chciałabym wrócić do tej koncepcji tych dystansów pomiędzy nami, które jakoś mają odzwierciedlać poziom bliskości pomiędzy Wami a ludźmi, których macie w życiu. Bo faktycznie small talk jest użyteczny, jest dobrym takim paliwem rozpędowym do naprawdę fajnych konwersacji. Natomiast w momencie, w którym Ten dystans, najlepiej to narzędzie się sprawdza, kiedy ten dystans jest duży. I wtedy ten small talk ma tam swoje miejsce, jest potrzebne, bo zapewnia poczucie bezpieczeństwa, daje poczucie znajomości, jest jakimś takim haczykiem i czymś właśnie bezpiecznym i czymś, na czym można polegać, na czym można się oprzeć i to wiemy od gospodyń. <laughs> Natomiast w momencie, w którym ten small talk pojawia się w formie zbyt dużej, zbyt długiej, w konwersacjach z ludźmi, z którymi jesteście już bliżej, z którymi ten dystans jest krótszy, a przynajmniej powinien być krótszy, bo na przykład bardzo dobrze się znacie, a ta rozmowa sprowadza się do small talku, to absolutnie rozumiem, że w takim kontekście można powiedzieć, że nie lubi się small talku i że jest to marnowanie czasu. No bo w takiej sytuacji small talk trochę nie pełni swojej funkcji w pełnej krasie, no bo mamy już poczucie znajomości, bezpieczeństwa, przynajmniej powinniśmy je mieć z osobami, z którymi mamy ten dystans krótszy i wtedy ten small talk jest trochę taki właśnie pusty, trochę bez sensu. I tu się absolutnie zgadzam. No i właśnie, jak w takiej sytuacji płynnie przejść od small talku do deep talku? No i wiecie, tutaj nie będę mówić Wam, w jaki sposób macie gadać z Waszymi znajomymi, ale chciałabym się dzisiaj posłużyć najbardziej wyświechtanym pytaniem ever, jeżeli chodzi o pytania small talkowe. Pytaniem, którego ja w ogóle nie lubię. Ja w ogóle mówiłam Wam kiedyś, że ja nie cierpię takich sztucznych pytań, takich przygotowanych wcześniej, takich po prostu pytań, które z dupy gdzieś pojawiają się poza kontekstem w konwersacji i one nie są podyktowane ciekawością drugiej osoby. I taki mam problem, że po prostu te pytania są rzucane w konwersację tylko po to, żeby ta konwersacja toczyła się dalej. I wtedy obydwie osoby czują właśnie, że no, czujemy się niepewnie i że stresujemy się tym, żeby ze sobą rozmawiać. Natomiast w momencie, w którym pytania, nawet durne pytania, które się pojawiają w konwersacji i które wplatamy nawet poza kontekstem, ale stoi za nimi prawdziwa ciekawość i prawdziwa chęć poznania drugiego człowieka, to wtedy nagle wszystko jest okej. I wtedy często okazuje się, że nawet najdurniejsze pytania na świecie, takie z kategorii small talkowych, tak naprawdę są głębokimi pytaniami. No i pytanie, które dzisiaj dla Was przygotowałam i chciałabym, żebyście na nie odpowiedzieli, jest uwaga, uwaga, pewnie się już domyślacie po tytule tego odcinka, no co będę się tutaj produkować. Jaki jest Twój ulubiony kolor? No i chciałabym, żebyście teraz odpowiedzieli na to sobie, jaki jest Twój ulubiony kolor. Wybierzcie jeden. Nawet jeżeli nie macie jakiegoś takiego ulubionego, no to wybierzcie jakikolwiek. Taki jeden kolor teraz w umyśle. I teraz chciałabym, żebyście wymienili dwa głębokie powody, dlaczego jest to Wasz ulubiony kolor.
I to nie może być tak, wiecie, że no nie wiem, lubię zielony, bo drzewa są zielone. No tylko lubię zielony, bo drzewa są zielone, a jak byłem mały, to jeździłem z tatą na biwak i lubię spokój, który daje mi las. No, czajcie. I w ogóle fajnie jest to sobie przemyśleć. Jaki jest mój ulubiony kolor? I wymień jeden głęboki powód. Wymień dwa głębokie powody. Wymień trzy głębokie powody, dlaczego tak jest. I w ogóle ciekawostka na temat kolorów jest taka, że najczęściej statystycznie podawanym ulubionym kolorem jest kolor, uwaga, uwaga, zgadnijcie, niebieski. Więc wokół tego też możecie się razem z osobą, z którą rozmawiacie, pośmiać. I słuchajcie, ja Was zostawiam z tą myślą. Dzisiaj było na luzie, o relacjach, o small talku. No i mam nadzieję, że dorzuciłam Wam kolejny argument i kolejną perspektywę patrzenia na small talk, nie tylko jako na coś, co jest sexy. I zapraszam Was do tego odcinka po raz kolejny, ale też na coś, co zmniejsza te psychologiczne dystanse pomiędzy ludźmi. I jako narzędzie, które jest rozrusznikiem bardzo fajnych, wartościowych konwersacji. Ściskam i do usłyszenia w następnym odcinku.